Spróbuj się położyć. Nie masz siły wisieć. Spróbuj rozłożyć ciężar ciała tak, żebyś pokonał to. Choćbyś miał to robić godzinę, powoli i skoncentruj się. Pamiętaj o zasadach przeciwwagi. Jak kotek, który wisi. Jedna na górze, druga na dole. Bezpiecznie jest w tej wodzie niż na tych kamieniach. Pamiętaj cały czas o tej przeciwwadze. O, jajka się zaklinowały.
Za dużo.
Wiesz, jak się nazywa posuwanie drzewa? Dendrofilia. I właśnie możesz tak odpocząć, tak jak kotek. Tylko pamiętaj, że zawsze lepiej sobie zarzucić tego buta na górę, żeby cię blokował. I wtedy możesz sobie chwilę odpocząć. O, i właśnie, pozycja misia. Uspokój oddech. Wiem, że jesteś wycieńczony. Jesteś czy nie?
Nie.
Nie? No to zaraz będą pompeczki w wodzie. A ty się boisz, że z tego wodospadu pociśnie? Nie no, co ty, tam jest taka wnęka, że tam się zatrzyma. Dobra, leć. W takiej sytuacji, szanowni państwo, trzeba balansować całym ciałem i uważać. Każdy błąd skończy się bólem, upadkiem bądź śmiercią. Kiedy nie czujecie się już na siłach, odpoczywacie.
Pawłowi jeszcze kawałek został. Panuj nad tym, żebyś teraz nie spadł. Jesteś przy końcówce. I pamiętajcie, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Za wysoko tą drugą nogę podniosę. Tu bezpieczniej jest w tej wodzie niż na tych kamieniach. I pamiętaj cały czas o tej przeciwwadze. O, jajka się zaklinowały. Wiesz, jak się nazywa posuwanie drzewa? Dendrofilia. I właśnie możesz tak odpocząć, tak jak kotek. Tylko pamiętaj, że zawsze lepiej sobie zarzucić tego buta na górę, żeby cię blokował. I wtedy możesz sobie chwilę odpocząć. O, i właśnie, pozycja misia. Uspokój oddech. Wiem, że jesteś wycieńczony. Jesteś czy nie?
Nie.
Nie? No to zaraz będą pompeczki w wodzie. A ty się boisz, że z tego wodospadu pociśniesz. Nie no, co ty, tam jest taka wnęka, że tam się zatrzymasz. Dobra, leć. W takiej sytuacji, szanowni państwo, trzeba balansować całym ciałem i uważać. Każdy błąd skończy się bólem, upadkiem bądź śmiercią. Kiedy nie czujecie się już na siłach, odpoczywacie. Pawłowi jeszcze kawałek został. Panuj nad tym, żebyś teraz nie spadł. Jesteś przy końcówce. I pamiętajcie, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Za wysoko tą drugą nogę podnosisz.